Uczymy się języka matematycznego i układania równań dalej. Zwróćcie uwagę na zapis. Liczba 2 razy większa od x jest równa 21. Zapis jest równa, nie pozostawia wątpliwości, że ma być znak równa się 21. 2 razy, słowo razy mnoży lub dzieli. Skoro ma być więcej, to mnożymy. 2 razy x równa się 21. Kolejny przykład. Liczba 3 razy mniejsza od x jest równa 7. Zapis równa się 7 nie pozostawia wątpliwości. 3 razy mniejsza od kogo? Od x. Ostatni x dzieli na 3. Słowo razy mnoży lub dzieli. Skoro zmniejszamy, to dzielimy. X dzielić na 3 równa się 7. Kolejny przykład. Jeżeli x powiększymy o 7, to otrzymamy 23. Zapis to otrzymamy jest tak samo ważny, jak słowo jest równa. Otrzymamy, czyli będziemy mieli wynik, czyli równa się 23. Wracamy do początku. X powiększymy o 7. O 7 dodać lub odjąć, ale skoro powiększymy, wybieram plus. X dodać 7 równa się 23. Kolejny przykład. Jeżeli liczbę 14 pomniejszymy o x, to otrzymamy 2. Już wiemy, że zwrot to otrzymamy, to znaczy, że równa się 2. Była sobie liczba 14, pomniejszyliśmy ją o x, czyli od 14 odejmuję x i otrzymam 2. Ostatni przykład z tego zadania. Połowa liczby x jest równa 15. Połowę mogę interpretować jako 1 drugą x albo x podzielić na 2, najpopularniejsze zapisy. Jedno i drugie pozwoli, że powstanie mi połowa. Mam cały chleb, podzielę go na dwie części, będzie połowa. Albo powiem, że biorę 1 drugą chleba. Wybieram ten drugi zapis. X podzielić na 2 równa się 15. Mam nadzieję, że troszkę się oswoiliście z językiem matematycznym.